Witajcie, moi kochani, w dwudziestym dziewiątym odcinku z serii
Kickster pijany lub niespełna rozumu.
Dzisiaj przedstawię wam auto, które zaraz po Lagunie oraz E czterdzieści sześć w wersji Sport jest najbardziej prestiżowym autem w Polsce. Fiat Cinquecento. Stworzyć odcinek o Cinquecento to tak jakby napisać symfonię lub inną operę. Będąc już praktycznie głuchym, to nawet ja, Sebastian jestem w stanie pierdolnąć odcineczek o tym wzorze auta luksusowo-rodzinno-terenowo-szosowego.
Dach.
Ale od początku. Historia Cinquecento rozpoczyna się już w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, kiedy to Audi wypuściło pierwszy model sto o oznaczeniu C cztery. W siedemdziesiątym szóstym pokazano C jeden, C trzy, później model C dwa, a sześć lat później model C trzy, trzy. Warto wspomnieć, że w modelu C trzy jeden w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym po raz pierwszy zamontowano wysokoprężny turbodoładowany silnik z bezpośrednim wtryskiem, czyli legendarne dwa J Z.